Siemaneczko, witam serdecznie na swoim kanale, Rybaszenko z tej strony. Dzisiaj tak na luzie, bez jakiegoś głównego tematu. Akwarium z rybkami, wszystko jest ok. Przyjmują pokarmy, chyba rosną. To za dużo się chyba nie zmienia, bo w ostatnim czasie coś więcej tych filmików wrzucam. Spokój, cisza, intensywne karmienia. Ryby wyskakują ponad taflę wody podczas karmienia tych rybek za pomocą pensety. Bardzo mi się to podoba. Teraz akurat nie mam rozmrożonych, to nie zademonstruję, może następnym razem będę karmić. A tak to wszystko jest ok. No, arowanka, moja królewna, dostojnie pływa. Nic jej raczej nie doskwiera. Po tych waszych komentarzach o tych oczach zacząłem się jej bardziej przyglądać. I kurde, ja nie widzę nic z tymi oczami, żeby jej się działo. Żeby jej opadały te oczy na dół, czy coś, były wyłupiaste jakoś za bardzo. Może to lewe jakoś trochę delikatnie. Z tej strony, co teraz widać. Jest bardziej opadnięte, ale wydaje mi się, że chyba coś takiego jest jeszcze akceptowalne. Bo drugie oko to jest w pełni całkowicie prościutkie. Nie wiem, no będę ją dalej obserwować. Jak co, to jakoś radzić też, nie wiem, czy da się jakoś zaradzić, jakby jej te oczy opadały. No faktycznie, no może jak z drugiej strony się patrzy, to jedno oko jest lekko skierowane w dół. Ale to chyba nie będzie zagrażać jej życiu i zdrowiu tak naprawdę. Reszta ryb. Stonowanie sobie pływa, mój wariacik się uspokoił. Chyba dostał od kogoś bęcki, bo jednej łuski nie ma. Więc ktoś musiał go dziabnąć. Pokaż się, wariaciku, z drugiej strony. O, widzicie, jakie ma coś wygryzione? Pewnie za bardzo świrował i <laughs> któraś pewnie z pielęgnic albo arowana go dziabła. Trochę może jeszcze goni, jak teraz widzieliście tą diamentową. Ale to już się stonowało. Teraz taka agresja jak jest teraz, to jest całkowicie akceptowalna. A tak to co? No sum płaskopyski cały czas w ukryciu. Niekiedy wypływa i siedzi sobie tu na samym środku. A tak to tu go widać. Już rośnie coraz większe na pewno. Bo już z pyskiem wystaje ponad tą moją rurkę. No może mi się uda wam go pokazać. Zamoczymy łapsko. Przerzucimy wariata.
Nie wiem, jak to zrobić za bardzo. Kurde, bluzę bym musiał ściągnąć. Wychodź maleńki. Obok węgorek. A i cały rękaw mokry. Trudno. I wyskoczy na środek. Jest. Urósł dużo. Fajny się zrobił. Zaraz to poogarniam, bo pozalewałem. <clears throat> Piękny jest. Podoba mi się. Ocencie sami. I to będzie chyba już naprawdę ten sum płaskopyski, za co Krzychu wielkie, wielkie dzięki, bo o takim marzyłem tak naprawdę. No i tyle go było. Chowa się. Idzie swoje czeluści. Muszę mu włożyć zaraz z powrotem tą jego rurkę, bo to jest jednak na ten moment jego wielkie siedlisko. No i co więcej? Więcej nie wiem co więcej. Cisza, spokój, rośliny dalej w kiepskim stanie. To żelazo miałem lać, w końcu wlałem tylko jeden raz. Nie leję tych odżywek niestety. Muszę dosadzić chyba tak jak mi proponowaliście te kryptokoryny karbowane, te takie wysokie, one są fajne, muszę sobie je gdzieś zamówić. Jakby ktoś miał gdzieś z okolicy do odsprzedania Wolbromia, to chętnie, chętnie odkupię. Bo zrobiłbym sobie albo w doniczkach nawet może mogę je posadzić, żeby to fajnie wyglądało, żeby w tym piachu nie siedziały, bo jednak kulek gliniano-torfowych nie chcę wkładać do zbiornika, bo jak pielęgnice będą kopać, a kopią już coraz więcej, no to ten pył, brud, brązowa woda się będzie robiła z tych kulek gliniano-torfowych, nie chcę tego. Więc chyba najlepszym rozwiązaniem będzie wstawienie jakiejś doniczki ceramicznej. No i żeby ta kryptokorynka sobie rosła po prostu w tym. No i co? Nie wiem, chyba dzisiaj będzie taki króciutki filmik pokazowy. O, węgorek się pojawił. Na szczęście jest, nie zginął, ale no nie widać go, tam jest z tyłu. Ten drugi węgorek, który zamówiłem w kolcobrzuchu, jeszcze jest niestety za mały. Karmię go dość intensywnie ochotką w drugim zbiorniku z gupikami, jak na razie jest. Tam u córki w 30-litrówce. No on jest malutki, on ma, nie wiem, z 8 cm maksymalnie. Więc chwilę chyba potrwa, zanim go wpuszczę. Bo nie chcę takiej sytuacji jak z pierwszym węgorkiem, którego wpuściłem. Widziałem go parę godzin i zaginął w akcji, go nie ma.
Ten większy się trzyma już dobrze. Też miałem chwilę obaw, że zginął, że go nie będzie, a jednak na całe szczęście jest u mnie w zbiorniku. No i nic, chyba będę kończyć, bo jutro wcześniej do pracy trzeba wstać. Was proszę standardowo, ale sobie pięknie arowana ziebła. Was standardowo proszę o subskrypcję, komentarze, łapki w górę, w dół, bez różnicy. No i chyba tyle. Do następnego, ale moje rybki ziewają, co im tak. <laughs> I w takim razie tym akcentem kończę. Do następnego, piąteczka, cześć!